Witam, Krzysztof Roman Lewandowicz. Po raz któryś przedstawiam jedno z moich dzieci, takich zawodowych dzieci, czyli całoroczny sandał. Całoroczne sandały, które leczą. Widzicie, jaki ortopedyczny i kosmiczny spód ma chodzenie codziennie w takim sandale po kilka, kilkanaście minut przez cały rok, dlatego powtarzamy całoroczne. Daje dobrą formę stopom, masuje, uciska ciężarem własnego ciała ich receptory, gdy chodzimy w nich kilka, kilkanaście minut. Pobudza pracę nerek, tarczycy, usprawnia stopy. Sprawiają, że stopy stają się lżejsze i ciepłe, a zatem poprawa krążenia, klucza do zdrowia. Cóż zatem można jeszcze dodać? Same plusy. To nie są wygodne sandały, jak wygodne buty, tylko jest to drastyczne wejście, takie mocne, dlatego trzeba się powoli przyzwyczaić. Nawet siedzenie w nich już coś daje, bo poruszając stopami masuje te receptory. Jak receptory są pobudzone, to całe ciało pracuje o wiele sprawniej, wydolniej, jest bardziej odporne na zachorowania, na kontuzje, stawy pracują lepiej. To nazywa się refleksoterapią. Albo po starej jeszcze nazwie akupresurą, która odkryta została już przed ponad 5300 latami przez mnichów tybetańskich, którzy tak często masowali swoje stopy i ich receptory, że do dziś na deskach klasztornych widać ślady tych bosych ucisków. A zatem polecam serdecznie, od serca, sandały, które leczą, które niejednemu pomogły i macie na wiele lat masażystę w domu. Całoroczne sandały, które leczą. Do następnej gawędy.